Siema, z tej strony Blaze i jesteśmy w kolejnym odcinku Crysis 2. No i dobra, skończyliśmy w tym samym miejscu. F, aby co? Dobra, trzeba iść przed siebie, z tego co pamiętam. Tak, tu nie, na początku się nie skapnąłem, że tako jest przejście.
Słuchaj, coś niedobrego stało się z łączem kombinezonu.
Okej.
Wszystko nagle padło. Chyba znowu działa, ale lepiej przyjdź tu szybko.
Teraz trzeba chyba tam.
Wszystko się rozlatuje. Wszędzie pełno skażonych. A Cell urządza polowanie. Do tego zaczynają się tam pojawiać cepidy.
Tak, tędy.
Słuchaj, trzymaj się tuneli metra, tam jest bezpieczniej niż na ulicach.
O. Ciekawy przedmiot, zgarniamy.
Mam tylko nadzieję, że sprowadziłeś tych Marines.
Jeszcze pewnie laptop będzie można. Jep. Boże, jaki on jest pakier. Tak. Fajny pulpit ma. Ups, jebło. Dobra, co tu jeszcze można? Kasa pusta. I tu nic, lecimy. A, B. Włączyć telewizor. Dobra. O, tu miałem z tego co pamiętam iść teraz. Tak, tak. Teraz skoczyć na mur.
Przejęcie systemu.
Teraz pancerz będzie. Q. Właśnie, pancerz.
Pełny pancerz. Pancerz zmienia zewnętrzną powierzchnię nanokombinezonu i zwiększa wytrzymałość użytkownika w walce. Tryb pancerza wymaga energii kombinezonu. Zwiększa prawdopodobieństwo przeżycia eksplozji.
Kurde. Za pierwszym razem ich rozwaliłem normalnie. Spokojnie, tak dosyć. Okej, chyba zarwał heada. Trzeba zmienić broń na B Ultri. Jeb heada. Jeszcze jeden chyba tu jest. Tak i tak wolę tryb niewidki, bo jest wykurwistszy. Ten pancerz jest taki trochę śmieszny. Tak na pancerzu to tak bym nie zrobił, nie? Tak na niewidce rechcie. Wolę szczerze się bawić właśnie to niewidka niż tym pancerzem. Pełnym pancerzem tego. Okej. No to trochę teraz zadanie bardziej na logikę.
Taktyczne.
Okej. Ja to mniej więcej pamiętam. Wtedy zrobiłem takie akcje. Tu zabiłem ziomka, bo tu jeden jest. O właśnie, tam chodzi sobie. Oni się tam zlecieli potem, z tego co pamiętam. Wróciłem tędy, zlazłem tu, zrobiłem plecki tam gdzieś, wszedłem tędy i spokojnie sobie wszystkich rozwaliłem. Ewentualna droga jest właśnie tam, gdzie ta jest dwójka. Tam schodzisz do takiego szybu i wpierdalasz się aż tam. To też jest dobra akcja, tylko że wszyscy potem się zlatują w tamto miejsce, jest rozkurwiel. Ale specjalnie dla was polecę tamtędy, nie? Tu właśnie jest granaty. Utrzymujemy. Aha, no fajnie.
Włączono maskowanie.
Ciach. Ciach. Tak nas nie widzą, śmiesznie, nie?
Włączono maskowanie.
Oni się już chyba rozdzielili, tak. Po prostu teraz bym mógł wyrwać kilka headów lub się przemknąć, nikogo nie ubijając przy okazji. Ale jako że to jest kurwa rozpierdol ma być, to będzie rozpierdol, więc ja za pierwszym razem zabijałem wszystkich. Dosłownie wszystkich. Okej, dwóch już zdjąłem.
Włączono maskowanie.
Pancerz. Dobra, tak stanę, żeby tamten mnie nie widział. Tu nie mógłbym trafić właśnie. Okej, chyba leży. Tam na mostku jest, tam na murku. O, właśnie idzie jeden. Wyrwał panie. Drugi idzie tam. Kurwa, biega jak głupi. Okej, jeszcze żyje frajer chyba. Tak, Boże. Tamten se nic nie robi, że nakurwiam w niego, ale chuj tam. A, widzę go. Dobra, padł. Jednym strzałem tym razem. Uuu, ammo nie mam. Nie git, nie git. Okej, tu jest ammo. Tu są znowu granaty. Tu reloading. Jebnę sobie. A, co to? Okej, schodzimy sobie na dół. W tamtą stronę jak pójdę, to jest nic ciekawego, dosłownie. Więc nakurwiamy w tą, bo to jest nasz główny cel. Właśnie. No i z wcześniejszym razem miałem problem z wyjściem, ale to po prostu mówiłem, że tu jest nakurwianie.
Nieprzyjemność taka. Granata jeszcze pierdolnął ktoś. Hardkorowe boty, nie? On ma kurwa przejebane przez ścianę. To jest coś. Pa. Boże, jakie to jest mnóstwo. Szczerze, czasami oni są takimi nieogarami. No po prostu dzień napierdalane tekstury, a oni tak mnie nie widzą. A chuj. Bo jest to tak śmiesznie zrobione. Zaraz mi się energia skończy, ale co tam. Okej, już się skończy. Se kucnę, żeby kurwa lepiej trafić. Szczerze, takie strzelanie seriami jest tu chyba najefektywniejszym, szczerze mówiąc. Tak jak w CS-ie, 3 hity, 3 pociski oddaj, przerwa. Właśnie, nakurwiasz dalej. Co śmieszniejsze, oni mnie nie widzą. O, patrz. Tego co prawda w plecy nie wezmę, ale jebnę mu head spokojnie. O. Tam się schował za trawką drugi. Myśli. Leży. Okej. Boże, ledwo wskoczył. Jakiś ziom, dobra. O, to jest dobre. Ja znikam na jego oczach, on nic. Jestem po prostu... To jest z jednej strony wkurwisty. Tam jest. O kurwa, wpadłem. A i tak jednego upierdoliłem full auto. Krytyczny stan zdrowia, dobra. Właśnie te maskowanie jest chyba tutaj w najbardziej wykurwiste, jakie może być. No okej, tu jest teraz jakieś gniazdo, nie pamiętam. Ale tak, tu mam podnieść. Jebnę z góry.
Prorok, może metro nie było jednak takim dobrym pomysłem.
O, tego też rzadko używam.
Odbieram tuziny odczytów cieplnych. Są tuż pod tobą. Uważaj, jak chodzisz.
Kurwa, weź ten mnie złaź! Weź to spierdol!
Oni raczej chyba mi nic nie zrobią, tak mi się wydaje. Z tego co pamiętam. Oni się po prostu wpierdalają. No, tych zarażonych.
Nie wierzcie w te bzdury, którymi karmią was media. W mieście dzieje się coś dziwnego, te dupki z logo komórki na mundurach.
Okej, tu mam iść teraz, z tego co pamiętam. Tak, tam sobie nakurwiają. I tak ja sobie go zabiję, oni mi nic nie zrobią. Po prostu spierdolą.
To gniazdo! Spadaj stamtąd, prorok!
No, dokładnie.
Znajdź inną trasę.
Teraz nie wiem. A, no tak, do kury. Okej.
To terroryści, mówić. Jakiś afrykański kraj. Ebola czy coś w tym stylu. Rozpylają to samolot.
Nawet jak się nafiduje, to nic mi to nie robi. Dobra, filmik. To takie szybkie było dosyć. Aha. Właśnie, w niektórych filmikach może dźwięk właśnie tak śmiesznie przycinać. Co jest spowodowane słabą, nie wiem, słabym sterownikiem do karty graficznej.
Przerwano transmisję wroga.
Ale może coś zrozumiecie. Mam nadzieję. To jest ta bakteria, nie? Ta, co mutuje ludzi.
Mówi dowódca Lockhart do całego personelu CEL. Pomimo prób dokonywanych przy użyciu wszelkich środków medycznych nie udało nam się znaleźć skutecznego leku. Ewakuacja nie wchodzi już w grę.
Nie wiem, po prostu dźwięk się psuje, nie wiem.
W całym mieście obowiązuje rozkaz strzelania bez ostrzeżenia, jeżeli tylko występuje jakiekolwiek podejrzenie infekcji.
Obraz idzie płynnie, ale dźwięk się ścina.
Ponadto użytkownik nanokombinezonu Prorok został uznany za aktywne zagrożenie biologiczne. Prorok ma zostać zastrzelony na miejscu.
Najkrótsza droga teraz.
Uwaga! Zagrożenie ze strony obcych.
No teraz będzie ostre nakurwianie. Pewnie po tym nakurwianiu akurat się skończy odcinek, nie? Tak mi się wydaje. I właśnie w tej chwili odblokujemy właśnie taką umiejętność, to co pokazywałem w pierwszej odcinku właśnie te modyfikacji broni. Te różne zoomy, celowniki, tłumiki. Zoomy i celowniki to jedno i to samo, ale okej. Nieważne. Nie wiem, może w piątym lub siódmym odcinku dostaniemy snajperkę, tak mi się wydaje. Ja wtedy będę najbardziej chyba z niej nakurwiał, bo to po prostu ja jestem A se jebnę, a chuj. A rzucę se kwiatkiem, a chuj. Tym też. Nie wiem, tu teraz będzie gdzieś rusher, z tego co pamiętam. O, w tym miejscu, dokładnie. To z wody skorzystałem, dobra. Pa. Właśnie, silne kopnięcie, ciach. Od razu stół postawiło. Tak jak trzeba. Okej, tu jest pompka. Tą też pompkę można zmodyfikować. Proszę bardzo. Taki celownik. Jep. I tłumik, to jest najśmieszniejsze chyba w tym całym X. Ona jest wykurwista tam pompa z tłumikiem, tym celownikiem po prostu. Żeby była dalekosiężna, to tylko bym tym grał i snajpą. Aha, trzeba. Dobra. W tej chwili biegnąć. A se skorzystam. No okej. Nie ma to jak się napić, nie? No okej. Teraz tu pierdolnie statek kosmiczny. Teraz nasz kolega poprosi, żeby znaleźć, załatwić nam próbki, o.
Prawie go jak to.
Z tego co pamiętam. Teraz mamy się przebić.
Cel namierzony, odpalam rakietę. Potwierdzam trafienie. Leci na ziemię.
Tak, dokładnie, po próbki. Teraz wskaże nam.
Nadzór 6 i 7, potwierdzam wasze trafienie. Nie ruszajcie się, zaraz tam będziemy.
Prorok, stary, widziałeś to?
A my tędy przyjdziemy.
Widziałeś? Spadł tuż koło ciebie, chyba przy następnej przecznicy. Rozumiesz, co to znaczy? To nasza szansa.
Tak, mam załatwić tobie próbki.
Zapomnij o ewakuacji, bierzemy się za to, stary. Zdobądź próbki z miejsca katastrofy i dostarcz mi je do laboratorium. To może być nasza jedyna szansa na zwalczenie zarodników.
Cia. Tu prawie wszystkich można wyrżnąć.
Może nawet całej inwazji. Ale lepiej się sprężaj. Lockhart na pewno wyśle tam mnóstwo oddziałów. Uważaj na siebie, prorok.
Dobra, tu sobie myknę. Dobra, tu trzeba iść. Tu sobie, kurwa, kucnę. Jeb. To jest broń wykurwista, ale tylko z bliska. Boże, jak się zrymowało. Ale bryka, nie? Aby kopnąć. Więc to tak pośmigał nawet w Crysisie.
Możesz zrobić wślizg pod ciężarówki lub przeszkody.
Ślizg zaraz chyba wam zaprezentuję. Po prostu się biegnie. C. Jest ślizg. Ale ja go przeważnie nie korzystam, bo nie. Dobra, Invisible Man. Się kibnął. Okej. On się buguje za... Wcześniejszym razem też się zbugował. Tak, na górę. Granatem pierdolę. A chuj, ja też pierdolę. Mam to się pobawię. Aż ryj. Jeden młot se zrzucił tam. Jakie ziomy. Kozaczki. Ogar stuprocentowy, ewidentnie. Tu nic nie mogę zrobić, to chyba jeszcze jedno piętro mam pierdolnąć. Czy to tu? Tu. O, tu się nam właśnie teraz odblokuje umiejętność modyfikowania broni. Ale ja tego nie chcę brać, bo mam lepsze. Okej, ciach. Tak, teraz kucamy. Po pierwsze zdejmujemy tego pana. Boże, trzeba to... Widziałeś, jaki ładny... Jezu, jaki ładny Bóg to był. Oni mnie jeszcze nie widzą. Tego szybko zdejmę tamtego, bo on mnie wkurwia zawsze. Okej. Chyba tu weszli. Ne? O tam. Za pierwszym razem jak to przychodziłem, to po prostu się skampiłem w tym miejscu, gdzie siedzę. I czekałem, aż przyjdą, nie? Szczerze to by było dosyć nudne i proste. Bo po prostu wchodzili sobie tutaj i nakurwiałem, nie? No idą już chyba. No i znowu. I tak w kółko. No bez przesady. Oni mogliby być trochę mądrzejsi. Cia, kolejny. Cia, kolejny. Ammo mi się szybko skończy, ale okej. Okej. Invisible. Ciach. Czekaj, jeszcze gdzieś ziomek? A to szybko. Pierwsza fala przeszła. Okej, jeszcze jeden na dole widzę. Tam się chowa. A to frajer. Cia. A nie padł. Dobra.
Boże, jakie to są debile. Mogę tak przestrzelić? Mogę. Okej. To tym lepiej. Dla mnie. Chujowi i dla nich. Pa. Czuf. Leży. To jest takie pro. Zaraz będzie po tobie, chłopcze. Dobra, zaraz wezmę CKM-a. A co tam, bo mogę. Wezmę, bo mogę. No to biorę, hop. To się robi F, użyj. Nie tak chciałem tego użyć. Okej, zaraz padnę. To się samochód chodzi. Trollololo. O kurwa, z dupy. Jebany, dobra, padnę. E. Uciekł. Oni tam sobie nakurwiają samochód, a mnie tam już dawno nie ma. To jest dosyć pro. Okej, się schowam tu. Trollololo. Po prostu taki ostry troll. Jednego chyba jednej rzeczy nie wziąłem, ale okej. Au. Ej, troll. Tu można było tak wejść. O, tu mamy ammo. Trollololo. Tam idą. Oni mają małe szanse, żeby mnie kurwa trafić takim nakurwianiem. A ja spokojnie. O, zaraz padnę. Padnę. Please stop. Oni tu się kręcą. Nie good. Biegli za mną, jakie chamy. Okej. Teraz po prostu oni chcą zrobić tego, co wiem, plec. Właśnie, takie trollololo. Tylko zmienię na pompkę. Zdejmę ich jednym za drugim. Małe trollololo. Nie udało się. Okej, schodzimy. 20 FPS-ów, nie? To jest ładnie. Okej. Chyba czysto. Tam chyba kogoś widzę. A na górze.
Trollololo, zaraz mnie ubiją. O kurde! Tego żem się nie spodziewał, szczerze. Za pierwszym razem to się skąpiłem właśnie i tego z drugiego samochodu w ogóle nie było. Takie spory trollololo. Dobra, reload. Boże mój. Już myślałem, że mnie nie zauważy jeszcze. Przez światła go jeszcze zabiję. Trollololo. Nie. Nie przez światła, ale prawie, że powiedział. Okej, kilku tu się mi zbliża. Te białe takie śmieszne znaczki to właśnie są CKM-y. Leży. Trollololo. Ta gra trochę jest taka takim jednym czasem trollololo, no. Jednym wielkim trollem wręcz. Po prostu ja się stanę, włączę Invisible Man. Się chowam za tekstur i killam z Invisible Man. Po prostu. To jest takie trollololo. A chuj. Full pancerz odpalę. Ja pierdolę, dogonił. Ten wzmocniony pancerz to nie tyle co przed wybuchem bardziej paki ślizg jebnął. Ale też chroni przed upadkiem z wysoka. Także. Ciach. Jezu, ile ich tu się robi. Takie sporo trollolol. Ej, wyjebałem? Czy zamieniłem? Okej. Jak takie. Okej, sobie przeładuję. Jeszcze jeden widzę przynajmniej został mi do wykurwienia. A to z pompki go wezmę. Mam taką okazję, nie? Tu jest chyba... Właśnie. Jeb headshota. Jeszcze tam jeden na tym. Okej, zarąbał heada. Idzie kolejny. Też jednym hitem, Boże. Idzie kolejny. Na dwa. Jezu, jakie to są lamy.
Boże, w trzech hitach każdego przynajmniej. To jest takie niezłe trollolollo. Po prostu idziesz. Kurwiasz po trzech hitach i chłopaki sobie leżą trupkiem. O! O, trollololo, tego nie znalazłem za pierwszym razem. I tutaj też nie byłem.
Mam przeczucie, że coś tam jest.
Serio, za pierwszym razem tu nie byłem. O. Okej, takie trollololo. Taka mini lokacja wcześniej nie znalazłem. No taki skrót w ogóle. Ciekawe.
Wygląda na to, że wyskoczyli przed upadkiem. Sprawdź kapsuły ratunkowe. Szukamy tkanek, może zwłok, czegokolwiek.
Teraz tam pójdziemy.
Słyszałem ruch. Sprawdzę, co to.
Idzie tu. Panie zauważył nas. Trollolollo. Boże, jakie to jest.
Cholera, dostał!
Dobrze się skampić i wszystkich rozpierdolić. Szczerze, żal mi ich. Po prostu rozkurwić ich z kampy, nie? Takie trollololo. Dobra. Kucaczek. Wow. Rusz. Wow, blisko. Jeb raz, jeb dwa. Dziękuję. Szybkie. Trolololo. Co oni mieli? Tu wiem, że jest CKM właśnie. Dobra, myślałem, że nie padł. Jeszcze przynajmniej kilku jest tu. No właśnie. Aj, oberwałem. No okej. Szczerze, w sklepie za pierwszym razem nie byłem. Co kurwa teraz wejdę, może jakieś itemki znajdę. O, karty. Aby chwycić. Jeb, z go karta, kurde.
Co tu jeszcze? Jakieś bilety, kondony, nie wiem co to jest. Nieważne. Ile już nagrywam? 27 minut. Chyba odblokuję sobie właśnie te punkty. I będzie koniec, tak mi się wydaje. Przynajmniej te dwa, bo trzeci to jest ciąg dalszy, nie? Przylecą kosmity ze spoilera pierdolne, a chuj. Pomogę. Okej, hedzik. Okej, tu jeden. F. Nic.
Pusty. Sprawdź w drugim. Musi tam być coś, co możemy zanalizować.
Się za pierwszym razem kminiłem, jak to zrobić, bo nie pokazywało przy tamtym, nie? To miałem taki trolloloro problem. Na dole też byłem, nic. No dobra, poszedłem do tego, akurat pokazało. No, to trochę śmieszne, bo przy tym nie pokazuje w ogóle. A przynajmniej za pierwszym razem to broń tu leżała i się bagowało mi.
O, nic tu nie ma. Będziesz musiał zejść w głąb wraku.
Okej. Zejdźmy na dół. Znowu. Hehehe. Samochód, taksówka. Tu nie przejdziemy, nie? Osiągnięcie.
Jesteś tam, prorok.
Dobra, jako to, że jest punkt kontrolny, no to chyba skończymy.
Musisz dostać się do środka i pobrać próbki z wraku.
I też tak się mieszczę właśnie w tym limicie 30 minut.
Szukamy zwłok załogi albo jakiegokolwiek materiału genetycznego.
No to...
Znajdź wejście do wraku.
Dobra, to zrobimy w kolejnym odcinku. Więc do zobaczenia, subskrybujcie, lajkujcie. Dobra.
Wasze rozkazy są jasne, niebiescy.